Dzień dobry, witam Państwa w ten szary, bury i niezbyt piękny dzionek. Ale jestem dzisiaj na lodzie, także może być naprawdę pięknie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dzisiaj jest ciekawe jeziorko, trudne, z możliwością złowienia naprawdę fajnego okonia. Jeżeli chodzi o okonie, tutaj okoń jest bardzo chimeryczny. Bywa tak, że wychodzą naprawdę piękne garbusy, a czasem schodzi się o kiju. Zobaczymy. Dzisiaj błystka i będę chodził, kręcił, szukał. Może coś się trafi. Życzę miłego oglądania. Jest branie. Od tego to się nie spodziewałem. Na blaszkę krąpik. Normalnie za pysk zapięty. Branie konkretne. No to no okonie przyjechał. Krąpie będzie łowił. O. Oj, to ładny. Jest pierwszy. Czy ładny? Taki dwudziestaczek. Bardzo delikatny branie. Tak naprawdę tylko, tylko.
Na niecałych 2 metrach. Dobra. Poniżej 2 metry jest. No puść. Teraz jak mi wziął okoń. Musiałem kotwiczkę, jeszcze rękawiczkę w śnieg. Brawo. Brawo ja. Co jest? O Jezu. Czyli te większe żerują na takich. Inaczej sobie tego wytłumaczyć nie można. Teraz chyba zdejmę te rękawiczki. Oj, zaczynają irytować. O kurwa! Żyłka strzeliła. Ale piękny bronił. Jest garbus, ale garb. O! Nie odszedł. Ho, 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 ho. Ale akcja. To jest trzydziestak. Coś mi się zaplątała żyłka gdzieś. O, jeszcze ryba. O, ale zażarł pięknie. O, ale mnie wystraszyłeś. A jeszcze oddaj kotwiczkę. Ale piękny. Co się stało, że żyłka przymarzła gdzieś? Albo było ładnie od ogonka. Tak. 20, tak 8,5, może 29. Piękna ryba.
Jak to jest ryba, to jest ryba. To jest szczupak chyba. To musi być szczupak. Bo jeżeli to jest okoń, to jest okoń. To jest okoń. To jest wielki okoń. To jest piękna ryba. Nie spadnij, nie spadnij. Podpięty chyba. Jak ja mam się wyciągnąć? Jest podpięty. Ojejku. Nie wprowadzę go. Nie wiem, jak mam to zrobić. Znaczy wiem, tylko mnie to przeraża. Chodź, chodź. Spokój, spokój. Spokój. Zaklinował się. Jak ja mam cię wyciągnąć, chłopaku? Idzie, idzie. Jest. Jest. O. Ależ okonisko. Uuu. Podpięty. Ale bestia. Zaraz mierzymy. O, ale mi będzie ciepło teraz w ręce. O. Trzeba szybko łapki wytrzeć jakkolwiek. Bo zamarznę. O. Piękna ryba. Proszę zobaczyć. Mazurski, piękny okoń, pięknie wygarbiony. Jest normalnie piękna ryba. Zaraz strzelę sobie kilka fotek. Coś ślicznego. Super. Kołowrotek. Przymarza normalnie. Jest kolejny. Puściłem spot. Ale był byk. O nie. Ale teraz to zrobiłem. Ojej. Musiał być podpięty. No to pięknie.
Czas zakończyć ten wspaniały dzionek. Ilościowo szału nie było, kilka sztuk, ale kilka naprawdę fajnych. Według mnie okoń powyżej 25 to już jest na mojej okolicy fajny, 1,32, 1,28. Także no, piękne wędkowanie, jeżeli chodzi o wielkości ryb. Jeden spadł, nie wiem, czy on był podczepiony, prawdopodobnie tak, ale naprawdę ciężki też na pewno był fajny. No i co, ja się zbieram, mam jeszcze przed sobą kawał drogi do auta. Jak widać, śnieg zaczyna spadać, idzie odwilż. Może jeszcze coś się na tym lodzie uda wyhaczyć. A na chwilę obecną dziękuję za oglądanie i do następnego.